Czy Państwo się cieszą, że mnie widzicie?
A że mnie?
Na pewno Państwo się cieszą, gdyż mamy kilka recenzji gier, zapowiedzi najnowszych tytułów i ekstra klasykę.
Co więcej, mamy dla Państwa nagrody.
Zapraszamy.
Dzisiaj zobaczycie MotoGP 07, czyli wyścigi na motorach. Mamy też Transformersy i nie zawahamy się ich zrecenzować.
Xbox 360, który jest popularny na całym świecie, tylko nie w Japonii, pomału zaczyna również zdobywać kraj kwitnącej wiśni. Bardzo nie lubię tego sformułowania, ale tutaj w scenariuszu mam tak napisane. Wszystko za sprawą jednej gry. Jest to japońskie RPG, które może zainteresować również polskich graczy. A wszystko przez to, że gra opowiada, uwaga, przygody Fryderyka Chopina.
Japończycy kochają Chopina i właśnie owocem tej wielkiej miłości jest gra Eternal Sonata, która jest obecnie jednym z największych hiciorów w Japonii. My do europejskiej premiery możemy być pewni jednego, ta gra prawdopodobnie ma całkiem niezłą muzykę. Oto gra, którą tworzy nieznane nikomu studio Flagship Studios, ale niech was to nie zmyli, ponieważ są to ludzie, którzy wcześniej zaprojektowali m.in. Diablo 2. Zresztą te dwie gry, Hellgate London i Diablo 2, łączy ta sama klasyczna czcionka z literką O przekreśloną itd., itd. Akcja gry Hellgate London dzieje się, zagadka, w Londynie. Ta, w Londynie. Oczywiście, że w Londynie. Londyn przechodzi pewną transformację, staje się bramą piekieł. W grze ta brama już leciutko się uchyliła. Wyszły z niej demony, diabełki i my musimy je po prostu odprowadzić do domu. Hellgate London ukaże się w październiku na PC i będzie najpoważniejszym konkurentem Wiedźmina do miana gry RPG roku.
Nie dość, że od jakiegoś czasu w gry z serii Guild Wars można grać po polsku, to teraz twórcy przygotowali dla nas coś jeszcze. Specjalny dystrykt, specjalną taką krainę, w której będą mogli się spotykać tylko i wyłącznie Polacy.
Takie getto, tak? Podobnie taką samą swoją własną krainę dostali Rosjanie, co oznacza, że gra Guild Wars zdecydowanie zmierza na wschód, czyli w naszą stronę i to bardzo nas cieszy, ponieważ już niedługo pojawi się nowy dodatek do Guild Wars zatytułowany Eye of the North.
9 miesięcy, dokładnie tyle minęło od ukazania się bez wątpienia najlepszej strategii ubiegłego roku, Medieval 2 Total War. Upłynął niespełna rok, a my już dostaliśmy dodatek i to nie byle jaki dodatek.
G'day, my name is Dan Lehtonen. I'm a designer for the Creative Assembly in Brisbane.
Medieval 2 Królestwa. My już w Królestwa graliśmy i muszę przyznać, że jest to małe mistrzostwo świata.
I'm going to take you through a video preview of the Crusades Power Centers must be held at all costs.
Dostajemy aż 4 kampanie i to nie są tak kampanijki, kampaniunie, a prawdziwe, olbrzymie kampanie.
Powerful units. They are also, if used wisely, these heroes can lead their faction to greater glory, or save them from bitter defeat.
Po pierwsze, Krucjaty, rzecz się dzieje w czasach Królestwa Jerozolimskiego. Po drugie, podbój Nowego Świata, czyli jest to Hernan Cortés, podbój Meksyku i wszystko, co z tym związane.
The Greek fire throwers are capable of dealing fiery death to any foe.
Po trzecie, Brytania XIII wieku, czyli William Wallace, i wszystko, co związane z walecznym sercem Mela Gibsona.
Knights burn just as easily.
I co jeszcze?
I po czwarte, najważniejsze moim zdaniem, Krzyżaków ze swoim królewcem, Malborkiem i Ulrichem von Jungingenem.
Nie musicie nawet czekać na naszą recenzję. Medieval 2 Królestwa można kupować w ciemno. Teraz gra może mało widowiskowa, ale ciesząca się ogromną popularnością również w Polsce. Football Manager, który oznaczony jest tym razem, co ciekawe, cyferką, a właściwie literką, a właściwie chyba znakiem infograficznym 2008.
Znakiem infograficznym.
Co ciekawe, w grze będzie aż 5000 drużyn, co jest absolutnym rekordem w historii gier.
Niemożliwe, nie ma tylu drużyn, zmyślają. A tak na serio, to bardzo dużo będzie wszelakich zmian, nie sposób je wszystkie tutaj wymienić. Zajrzyjcie sobie na www.gram.pl, tam więcej przeczytacie o tej grze. Ja powiem tylko, że twórcy zamierzają poprawić grafikę. Nie rozumiem zupełnie, o co chodzi, to tak jakby próbować poprawić grafikę w Excelu.
The Sims Historie przeznaczone jest głównie dla posiadaczy komputerów przenośnych. Nie są tradycyjnym rozszerzeniem. Raczej sposobem na zarobienie jeszcze większych pieniędzy na zjawisku nazywanym przez graczy Simsomanią. Historie ze świata zwierząt absolutnie nic nie wnoszą do gatunku, z którego wyrosły. Wszystkie rozwiązania w nich zawarte bazują na pomysłach znanych już wcześniej. Praktycznie jedyne nowości odnoszą się tylko do strony programowej. Tak jak w pierwszych historiach, wymagania sprzętowe dostosowano do potrzeb posiadaczy notebooków. Gra równie sprawnie działa w trybie okna, jak i w formacie pełnoekranowym. Umożliwia także sprawne korzystanie z internetowych komunikatorów oraz obsługę skrzynek pocztowych. Wszystko dla wygody zapracowanych Simsomaniaków. Oprawa gry to nowe, stare szaty cesarza. Zarówno grafika, jak i muzyka zostały żywcem przeniesione z poprzednich części, zaś sama zawartość gry, czyli tytułowe zwierzaki, bazują na dodatku, który pojawił się kilka miesięcy temu. W grze pojawiło się sporo nowych gadżetów przeznaczonych dla umilenia życia naszych czworonogów. Dużym minusem jest jednak fakt, że lista dostępnych zwierząt jest mocno okrojona do dwóch najpopularniejszych gatunków. Na anakondę na domowym patio trzeba jeszcze niestety poczekać. The Sims Historie ze świata zwierząt działają niezależnie od pozostałych programów z serii. Właściwie gdyby nie przystosowanie do działania na komputerach przenośnych, całkowicie by je dublowały. Sensu ich istnienia nie maskują nawet dwie fabularne opowieści mające niejako usprawiedliwić własne powstanie. Niestety prawdziwy sens tego wydawnictwa umiejscowiony jest bliżej portfeli rozmiłowanych w Simsach graczy. Nie da się jednak ukryć, że popularność wszystkiego, co nosi w tytule człon The Sims, jest bardzo duża. Wydaje się, że najwyższy czas na trzecią odsłonę tej gry wszechczasów. Na pewno byłby to o wiele bardziej ambitny projekt od rozwleczonej na trzy części serii Historie.
Największa zaleta nowych Simsów to to, że fenomenalnie chodzą na laptopach. Jeżeli macie laptopa, to śmiało możecie w to wchodzić.
Lipa, znowu to samo, jak wyjdą kolejne Simsy, na www.gram.pl pojawi się ogłoszenie, że szukamy recenzenta.
Król wyścigówek z automatów Sega Rally powraca. Ukaże się już niedługo na PC-ty, na Xbox 360 i na PlayStation 3. Co ciekawe, instrukcję pilota w wersji PC-owej nagra sam Krzysztof Hołowczyc.
Sama gra ma być bardzo arcade'owa, to znaczy, że zabraknie w niej elementów symulacyjnych. Ma być po prostu czysty fun. Radość z gry mają czerpać nawet ci, którzy z grami nie mają nic wspólnego i nie kręcą superczasów na wszystkich OS-ach, we wszystkich Forzach i Gran Turismach.
W samym środku lata wyszliśmy ze studia, ale nie bez powodu. Dzisiaj rozgrywane są Mistrzostwa Polski w Pro Evolution Soccer 6 na PlayStation 2. My nie będziemy grać, bo nie potrafimy. Za to są ludzie, którzy się na tym znają.
Dzisiaj zostanie wyłoniony oficjalny mistrz Polski w Pro Evolution Soccer 6, który jeszcze w październiku wyjedzie na Mistrzostwa Europy do Sewilli, do Hiszpanii. Miejmy nadzieję, że będzie godnie nas reprezentował.
Miejmy nadzieję, że osiągnie przynajmniej tyle, ile udało się osiągnąć Jaśkowi, który, przypominamy, 2 lata temu był mistrzem Europy. Ty byłeś już mistrzem Europy. Oni dzisiaj tutaj biją się o Mistrzostwo Europy. Ty wygrałeś. Jakie to uczucie?
No uczucie wiadomo fantastyczne, być najlepszym w Europie, być jednym, czy być w czołówce najlepszych graczy, jaki jacy w ogóle są w Pro Evo, bo Europa należy do czołówki.
Ktoś z nich pojedzie na finał mistrzostw do Sewilli. O czym powinien pamiętać? Jak powinien się do tego przygotować? Co powinien zrobić przed wyjazdem? Jak powinien się tam zachowywać? Czy to jest wielki stres? Jak sobie z tym radzić?
Czyli stres jest na pewno największym, najważniejszym elementem do opanowania. Ważny jest przede wszystkim trening, spokój, żeby się nie dać ponieść emocjom, no i wiarę we własne umiejętności, gdyż to jest najważniejsze, żeby wygrać, żeby osiągnąć sukces.
Na tegorocznych Mistrzostwach Polski w Pro Evolution Soccer nie mogło zabraknąć obecnego mistrza, Szostaka. Szostak jest z nami, witam cię.
Cześć.
Szostak, powiedz mi, jak ci dzisiaj idzie? Czy coś ugrałeś, czy niekoniecznie?
No nie za bardzo ugrałem, nie poszło mi dzisiaj, w grupie odpadłem od razu dzisiaj.
W zeszłym roku zostałeś mistrzem, być może dlatego, że grałeś Brazylią, bo dzisiaj zdaje się Brazylią już nie grasz.
No w sumie na pewno był jakiś plus tego, ale ja gram tylko jednym ustawieniem i gram tą drużyną, do której to ustawienie po prostu pasuje.
Dokończ zdanie. Jestem nowym mistrzem w...
Polski PS Pro Evolution Soccer 6.
I w związku z tym jadę do...
Sewilli na Mistrzostwo Europy.
Walczyć o...
O Mistrzostwo Europy!
I mam nadzieję, że się uda. Powiedz mi, długo grasz?
Oj, bardzo długo. Od pierwszej części w ogóle.
Jedno bardzo proste pytanie. Jak to jest sprawić dziecku przykrość i pokonać dziecko?
Przykrość, czemu przykrość? To rywalizacja była. Nie mogłem oddać mu po prostu wygrać.
Ale on jest od ciebie o jakieś 17 lat młodszy.
O 17 lat? Nie. No nie wiem, no tak wyszło po prostu. Chciałem po prostu to mistrzostwo zdobyć, no i wygrałem.
Moim zdaniem zrobiłeś mu krzywdę, tyle ode mnie.
Kolejna dekada zmierza nieuchronnie ku końcowi, zaś gry z literkami GP w tytule wciąż mają się dobrze. Patrząc zaś na najnowsze dziecko z rodziny Moto GP07, można nawet pokusić się o stwierdzenie, że w ogóle się nie postarzały. Programiści z THQ zafundowali nam nie tylko poprawioną, ale i w pełni zaktualizowaną wersję poprzedniczki. Po raz pierwszy zadbali także o mniej doświadczonych graczy niewychowanych w warsztatach samochodowych. Dostajemy więc grę ze znacznie obniżonym poziomem trudności. Liczbę ustawień zredukowano do minimum, zaś samo prowadzenie motoru nie sprawia już tyle kłopotu i jest niemal tak proste jak sterowanie. Jednak pomimo wielu uproszczeń gra zachowała klimat rodem z pierwszych Grand Prix. Chwila nieuwagi i nasz motor ląduje daleko poza trasą albo z iście ekwilibrystycznym zacięciem wyrzuca nas z siodła. Dla majsterkowiczów oraz wytrwałych rajdowców przewidziano tryb ekstremalny, znacznie trudniejszy, jednak ciągle przystępny także dla przeciętnego fana motoryzacji. Tradycyjnie MotoGP to program objęty wszelkimi możliwymi licencjami. Na starcie stawili się wszyscy motoryzacyjni potentaci od Fiata po Hondę czy Ducati. Ścigamy się na wiernie odwzorowanych torach całego świata, w towarzystwie ścisłej światowej czołówki z Valentino Rossim na czele. Nasze wyczyny oklaskuje trójwymiarowa publiczność żywo reagująca podczas naszego przejazdu. Bardzo dobre wrażenie robi zarówno grafika, jak i muzyka. Niektóre kawałki naprawdę podnoszą poziom adrenaliny we krwi i sprawiają, że zacięty wyścig staje się nie lada przeżyciem. Nieco gorzej wypadają niestety przedwyścigowe animacje, zaś bardzo arkadowy tryb szkolenia słabo wpisuje się w całość. Przydałoby się także większe zróżnicowanie samego wyglądu naszych maszyn oraz oryginalniejsze zachowanie kierowców, którzy kolejną glebę zaliczają niemal w ten sam znany do znudzenia sposób. Gra daje wiele satysfakcji, mimo że ciągle trochę brakuje jej do ideału. Powoli jednak rodzi się pytanie, czy wydawcom nadal zależy na jego osiągnięciu i czy MotoGP nie czeka los FIFA nastawionej głównie na wysokie wyniki sprzedaży.
MotoGP 07 to powtórka z rozrywki, tyle że jest ładniej, fajniej i nowiej.
Tylko że co z tego, skoro ta gra jest bardzo niszowa? Masz plakat Valentino Rossiego nad łóżkiem?
Tak mam.
Ja też nie. 29 września ukaże się wreszcie Halo 3 i to będzie wielki dzień nie tylko dla posiadaczy Xboxa 360, ale również dla całej branży rozrywkowej. Wydawca gry Halo 3 spodziewa się nowego rekordu otwarcia. Przypomnijmy, że aktualny rekord należy nie do gry, a do filmu Spider-Man 3, który w pierwszy weekend zarobił ponad 150 milionów dolarów.
Ta suma wydaje się niemożliwa do przeskoczenia, ale tylko pozornie. Wystarczy powiedzieć, że Halo 2 w weekend po premierze zarobił aż 125 milionów dolarów. Halo 3 jest na dobrej drodze, bo już teraz ponad milion osób dokonało przedpremierowego zamówienia tej gry. Milion osób zadeklarowało, że kupi grę, której jeszcze nie ma.
Tak popularne jak G.I. Joe Transformersy nigdy w Polsce nie były, ale teraz za sprawą filmu Michaela Bay'a mają szansę nadrobić te zaległości. Hollywoodzka produkcja została doceniona nie tylko przez nastolatków, ale i krytyków, a towarzysząca jej gra również nie może narzekać na wystawiane jej noty. Transformers The Game hitem wprawdzie nie jest, ale jak na tytuł wydany przy okazji filmu ma się całkiem dobrze i na zbyt wiele cierpkich słów nie zasługuje. W grze, tak jak w filmie. Na Ziemi pojawiają się roboty, a mówiąc ściślej ich dwa gatunki. Jedno są dobre, drugie złe. Te pierwsze to Autoboty, drugie Decepticony. I te, i te mogą przybierać formę rozmaitych urządzeń. Niektóre potrafią przeistoczyć się w samochód, inne nawet w helikopter. Tak czy siak dzieli je konflikt interesów i to on stanowi fabularną oś gry. Ta jednak, przynajmniej dla nas, nie była najważniejsza. Najważniejsze są tutaj gigantyczne roboty, które biorąc się za bary niszczą wszystko dookoła i wywołują taki chaos, że aż miło popatrzeć. W grze mamy dwie kampanie, Autobotów i Decepticonów. Dzięki temu możemy sobie wybrać, po której ze stron mocy wolimy się opowiedzieć. Każda z nich na swój sposób jest atrakcyjna. Nam jednak zdecydowanie bardziej przypadła do gustu ta, w której to my jesteśmy myśliwym. Decepticony nie przybyły na Ziemię, by bronić ludzkości, dzięki czemu bezkarnie możemy obracać w pył wszystko, co tylko nam przyjdzie do głowy. Jako Autoboty już musimy uważać. Jeśli przegniemy z demolką, misję będziemy musieli zaczynać od początku. Transformers The Game to jednak nie tylko rozwałka lub obrona wyznaczonych celów, to także pościgi. Przekształcając się z robota w pojazd, czy to w auto, czy śmigłowiec, warto docenić kunszt, z jakim dokonuje się taka transformacja. Animacja robotów robi naprawdę ogromne wrażenie. Świat gry, który możemy niszczyć do woli, zresztą też, tak jak ten, ma kilka mankamentów. Po mieście możemy śmigać wzdłuż i wszerz, jednak nie bardzo jest po co. Jeśli nie wykonujemy akurat wyznaczonego zadania, bardzo szybko zaczynamy się nudzić. Również misje, które przyjdzie nam wykonać, nie są zbyt wyszukane, jednak ratuje je to, że są krótkie i po prostu nie mają kiedy nas znużyć. W Transformersy grało nam się przyjemnie, zanim nawet poszliśmy do kina. Teraz doceniamy też to, że w grze możemy usłyszeć głosy niektórych aktorów, którzy użyczyli ich w filmie. Zabrakło wprawdzie Hugo Weavinga, który wcielił się w rolę Megatrona, ale to nic. Transformers The Game to i tak naprawdę udana licencja.
Transformersy się transformują, budynki da się zrównać z ziemią, a dobro nie zawsze zwycięża. Polecam.
Gra jest troszeczkę nudna po pewnym czasie, misje zaczynają się powtarzać, wszystko wygląda tak samo, ale czego nie robi się dla 1000 punktów Gamescore'u na Xboxie 360, prawda?
Zbliża się premiera długo oczekiwanej megaprodukcji Unreal Tournament 3, której podstawą ma być wieloosobowa rozgrywka. Najlepsze jest jednak to, że gra będzie działała na silniku graficznym Unreal 3, na którym już teraz hula Gears of War i Po drugie, co najlepsze, bo można tak powiedzieć, gra połączy wszystkich graczy, bo ukaże się zarówno na PC-ty, jak i na PS3, jak i na Xboxy 360. O!
Niestety póki co nie potwierdzono jeszcze informacji, żeby wszyscy gracze, wszyscy właściciele tych trzech platform mogli spotkać się na jednej mapie, na jednym serwerze, ale ostatnio jak oko wypłynęła informacja o tym, że gracze PlayStation 3 będą mogli korzystać z myszki i klawiatury specjalnie przygotowanej dla tej konsoli, a to jest jakby pierwszy krok do stworzenia prawdziwej gry cross-platformowej.
Tydzień temu w dziale klasyki mówiliśmy o prawdziwym kulciaku, Baldur's Gate. Dziś poniekąd wracamy do tematu, bo dziś w Gram TV saga Icewind Dale. Może nie tyle spadkobierca Baldura, co jego bliski kuzyn.
Brat bliźniak w zasadzie, a nie bliski kuzyn, ponieważ od Baldur's Gate tak naprawdę różni się tylko scenariuszem, no i tym, że wszystko pokryte jest śniegiem.
Dokładnie tak. Tym razem wyruszamy na północ. Na północ świata Forgotten Realms do Doliny Lodowego Wichru bodajże. I to jest bardzo niebezpieczna kraina, bo w tej krainie czają się barbarzyńcy, którzy chcą tę krainę zniszczyć. W meandry tej historii nie ma większego sensu się zagłębiać i wam opowiadać. Jeżeli was ta gra zainteresuje, sami sobie to sprawdzicie. Ogólnie wystarczy powiedzieć, że to jest klasyka RPG.
I to wszystko w jednym pudełku. Icewind Dale 1 po pierwsze, Icewind Dale 2 po drugie i dodatek do Icewind Dale 1 po trzecie. W jednym pudełku jedna płyta DVD.
Po czwarte jest jeszcze jeden dodatek, bo do Icewind Dale były dwa dodatki. Ha, ha, ha.
Ale ten drugi był taki nieoficjalny, nie wydany oddzielnie.
Ale tutaj jest.
Coś tam, coś tam, Luremaster.
No tak, tak.
No.
Icewind Dale ma już swoje lata, bodajże 7, gra ukazała się w 2000 roku, a mimo tego prezentuje się całkiem nieźle i chociażby dlatego warto ją sprawdzić. Jest to prawdziwa klasyka RPG.
U nas możecie ją sprawdzić za darmo, możecie wygrać ją w konkursie, wystarczy odpowiedzieć na jedno proste pytanie. Proszę, wymieńcie przynajmniej dwa tytuły gier, które powstały na tym samym silniku graficznym co Icewind Dale.
Odpowiedzi na konkurs wysyłajcie na mail konkurs@gram.pl. W tytule maila wpisujecie Icewind Dale i do wygrania właśnie te gry. Nazwisk zwycięzców szukajcie na www.gram.pl. Jeden z największych hitów na pierwszego Xboxa, znany również z PC-ów shooter Chronicles of Riddick: Escape from the Butcher's Bay, doczeka się kontynuacji, ale nie tak szybko, jak się spodziewaliśmy. Druga część Kronik Riddicka, Assault on Dark Athena, miała się ukazać pod choinką. No niestety premierę tej gry przełożono na troszkę później.
Programiści tworzący Kroniki Riddicka pracują w bardzo małym zespole i prawdopodobnie dlatego powstały pewne opóźnienia, w związku z czym nowa odsłona gry pojawi się na początku przyszłego roku. Jeżeli nie możecie doczekać się na strzelankę twórców Kronik Riddicka, to polecamy The Darkness. Tę grę stworzyli ci sami ludzie.
Sam Fisher i Snake mogą spać spokojnie. Serie Splinter Cell i Metal Gear Solid, których są bohaterami, jeszcze długo nie doczekają się godnej siebie konkurencji. Ich od lat ugruntowaną pozycję na rynku skradanek miał podkopać Vampire Reign. Tytuł trzeba przyznać z pomysłem, którego jednak twórcom nie udało się udźwignąć. Tą, jak się okazało, zmarnowaną receptą na sukces miało być osadzenie skradanki w przerażających realiach rodem z Resident Evil. Bohaterem gry jest John Lloyd, członek specjalnego oddziału do walki z istotami zwanymi Nightwalkers. Te żądne krwi wampiry opanowały jedno z amerykańskich miasteczek, a naszym zadaniem, jak łatwo się domyślić, jest wyplenienie ich co do jednego. Nie będzie to łatwe. Nightwalkers należą do najtrudniejszych przeciwników, z jakimi do tej pory przyszło nam się zetknąć. Są niezwykle czujni, szybcy i śmiertelnie niebezpieczni. Zauważeni przez nich praktycznie nie mamy szans na przeżycie, dlatego nie pozostaje nam nic innego jak ukrywanie się w cieniu i działanie z zaskoczenia. Wysoko postawiona poprzeczka, jeśli chodzi o poziom trudności, dla wielu może okazać się nie do przeskoczenia, głównie ze względu na zniecierpliwienie wywołane kolejnym podejściem do tego samego fragmentu gry. Znużenie potęguje fakt, że w Vampire Reign nie robimy nic, czego nie robilibyśmy już w innych tego typu grach. A zatem skradamy się, przytulamy do ścian i wyglądamy zza rogu. Wspinamy po rynnach i drepczemy po wąskich gzymsach, od czasu do czasu korzystając z noktowizora, tudzież innych termogogli. Jedyna różnica jest taka, że nasz bohater tym razem nie nazywa się Snake, nie Fisher, a Lloyd. Warto dodać, że misje są do bólu liniowe, a miasto sprawiające wrażenie otwartego jest takie tylko z pozoru. Jeśli nie trzymamy się określonej wcześniej przez twórców ścieżki, pojawia się niewidzialna bariera nie do przeskoczenia. To nie koniec. Jest jeszcze coś, co zniechęca do Vampire Reign. Oprawa graficzna, która pozwala zapomnieć, że mamy rok 2007. To, co widzimy na ekranie telewizora, zupełnie nie przywodzi na myśl konsol nowej generacji. Takie atrakcje wizualne mieliśmy już na PlayStation 2. Nie ma w tym ani odrobiny przesady i dlatego właśnie jesteśmy na nie.
Tak to jest, jak się robi ksero z ksera z ksera. Miał być miks Splinter Cella i Resident Evil, a jak wyszło, sami widzieliście.
Na szczęście kiepskich gier nikt nie każe wam kupować i trzymać na półce. Możecie sprzedać ją w internecie, dać młodszemu kuzynowi na pierwszą komunię świętą albo spalić nad zapalniczką.
To już wszystko na dziś. My będziemy się teraz zastanawiać, co zrobić z płytą Vampire Reign, a wy tymczasem możecie zajrzeć do internetu.
Tam na www.gram.pl macie codzienną porcję newsów. My wracamy jak zwykle w sobotę. Do zobaczenia.